Otogar w Stambule. Przystanek autobusowy gigantycznych rozmiarów. Chyba największy dworzec autobusowy, jaki możecie sobie wyobrazić. Dojeżdżamy tu metrem. Stąd bardzo dużo turystów, na przykład nocnymi autobusami, chociaż nie trzeba nocnymi, ale najlepiej jest nocnymi, bo oszczędzacie na noclegu, jednocześnie jest się tutaj człowiek w stanie wyspać. Jedziemy około 9-10 godzin do Goreme w Kapadocji. Autobusy są super, bardzo wygodne, klimatyzowane, jest dużo miejsca na nogi na przykład, jak sobie tutaj zobaczymy. Dużo więcej niż w tanich liniach lotniczych. I mamy nadzieję, że uda się wyspać. Bilety kosztują około 60 tureckich lirów, zarówno w biurach pośredniczących, jak i na samym dworcu, ale lepiej sobie wcześniej kupić ten bilet, gdyż jeśli tego nie zrobicie, to przyjeżdżając na dworzec zostaniecie zaczepiani przez różnego rodzaju nagabywaczy i to trochę może was zmylić czy też zdezorientować. No cóż, będziemy próbować zasnąć, dzięki czemu mamy nocleg i nocny przejazd do Kapadocji, przez co nie marnujemy pół dnia, prawda? Gdzie Żania?
Jeden z przewodników.